Pantera pije kawkę na tarasie. Dzisiaj jest zdecydowanie ładniejsza pogoda. Wyruszamy prawie o świcie, bo jest przed dwunastą. Atakujemy Los Gigantes w naszym obuwiu, który będziemy testować na Maderę. To są takie półte, półtrekkingowe obuwia. Proszę, panu Wiktorio z bliska. Okej, mamy to. Najlepsza pizza w mieście. A dlaczego?
Bo jedyna.
Budowa, budowa. Uuu. Kusiu, czy tobie jest zimno?
Nie.
Gęsia. Tutaj jest tak pusto, nikt nie jeździ, muszę być busem. Może hotele wybieramy tanie, ale restauracje wybieramy dobre. Także ciap ciap. Zastanawiamy się, czy pójść na Los Gigantes, czy usiąść tam koło tego pana i się troszkę popalać. Jak uważacie, że ja marudzę, to posłuchajcie trochę tej pani.
Ja nie marudzę.
Gdzie chcesz iść?
Ja nie marudzę, tylko ja proponuję, abyśmy poszli sobie na plażę czarną, popływać trochę w oceanie, a potem pojechali na wycieczkę statkiem na Los Gigantes. To nie jest marudzenie, to jest propozycja.
Ciap, ciap. Wzięliśmy dwie specjalności szefa. Lasagna, ryż curry, słoneczko, piweczka.
Ciap, ciap.
Ciap, ciap. Los Gigantes. I miasteczko. Gdzie jesteś? Koleżanki na ciebie czekają z utęsknieniem. Można się opalać, tylko trzeba uważać na meduzy.
Thank you for sunshine.
Błękit oceanu, brąz klifu i biała pianka jak z piwa.
Monumentalizm tych skał skłania do refleksji i zadumy. Przystań, chwila ciszy. Doświadczaj.
Turu, turu, tu, tu, turu, turu, tu, tu. Reklama sponsorowana przez Yolo Estate. Jeżeli chcecie kupić mieszkanie tutaj, jak widzicie, dwieście dziewięćdziesiąt pięć tysięcy euro, trzysta pięćdziesiąt tysięcy, dwieście osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt metrów, tyle pokoi. Także coś możecie sobie wybrać. Pamiętajcie, że siedem procent tego trafia na moje konto, gdzie będę się dobrze bawił za wasze pieniądze, także warto. I możecie mieszkać tutaj. Ja z moim włóczykijem przemierzamy cały świat.
Szymonku, czekam na ciebie. Wow. To się nazywa fala w basenie. Lub. O, dobra fala.
Idzie.
To będzie piękna fala.
O,
Cyk. Można się bawić? Za darmożkę?
kolejna.
Aż uciekli już. Do tego baseniku można sobie zejść tutaj po tych schodkach i się pluskać. Cyk. A my tymczasem idziemy dalej zwiedzać.
You going to San Francisco.
A teraz jesteśmy w San Francisco.
You gonna meet some gentle people there. For those who go to San Francisco.
Specjalnie dla moich widzów tęcza. Gdzie jest garnek ze złotem?
Tak, to i to ten tak.
Sangria, prosimy o test.
Ile już kosztuje?
Dobre?
Bardzo dobre.
W skali od dziesięć do dziesięć?
Zdecydowanie dziesięć.
Super, polecamy.
Polecam.
Zdecydowanie stwierdzam, że sangria smakuje tak samo jak wino od mojego ojca. Mam nadzieję, że równie dobrze nie kopie. Tak wygląda nasza tuna. A teraz pokażę wam coś, czego w życiu nie widzieliście. Słomka w lodzie. Zobaczcie, jaki jest nad nami zacny widok. Wyspa, nad nią chmura. Jeżeli chcecie zapisać się z nami na następny wyjazd, gdzie maszerujemy dookoła świata, to zapiszcie się, link będzie poniżej. I co?
I subskrybujcie kanał.
Dokładnie, nie róbcie tego. Wow! Patrzcie, mordeczki, Geobut nawet na wakacjach pracuje. Nie ma zmiłuj. Walczymy do końca, ale przynajmniej mamy ładny widok.
'Cause every little thing gonna be alright.
Singing, don't worry about a thing, yeah. 'Cause every little thing gonna be alright. Rise up this morning, smile at the rising sun. Three little birds pitched by my doorstep, singing sweet song of melodies pure and true.